Bialska Onkologia to jest nowy pawilon, który powstał na terenie Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego w Białej Podlaskiej. Pawilon, który tak naprawdę przy niewielkim udziale oczywiście marszałka województwa lubelskiego powstał nakładem ponad 63 milionów złotych.
Czekamy z niecierpliwością już na taką ostateczną przeprowadzkę. Na razie ruszył oddział dzienny w nowej lokalizacji i poradnia onkologiczna i hematologiczna. Oddziały, no myślę, że niebawem, bo jeszcze ostatnie doposażenia trwają w meble.